Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kanał zarabiaMY, mamy już sto sześć subskrypcji, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. I dzisiaj mam dla was mega konkursik z okazji stu subskrypcji, mam konkurs na sto złotych dla moich widzów, wystarczy zostawić łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napisać dowolny komentarz, możecie pisać jakieś propozycje na nowe odcinki, w komentarzach piszcie propozycje na nowe odcinki, jakie byście chcieli, a ja wszystkie przejrzę i to wszystko dla was, lecimy do odcineczka, pozdrawiam. A więc dzisiaj będzie taki sposób, jak zarobić szybko dużą sumę pieniędzy na serwisie AliExpress. Rejestrujecie się po prostu z mojego linku, macie link w opisie i już na starcie, jeżeli zrobicie właśnie zakupy z tego mojego linku, otrzymujecie rabat na zamówienie nawet do stu złotych, więc za darmo sto złotych, a za te sto złotych możecie na przykład kupić sobie y, takie tutaj słuchaweczki i siedem S T W S, są to takie, zobaczcie, takie bezprzewodowe słuchawki, to są właśnie repliki AirPodsów, które właśnie są bardzo drogie w Apple'u, a na w Chinach możecie kupić za szesnaście złotych i właśnie jeżeli kupicie za szesnaście złotych w Chinach, za szesnaście złotych, rozumiecie, albo czarne, albo białe, powiecie kup teraz i właśnie jeżeli zarejestrujecie się z linku, z, z linku, który macie pierwszy link w opisie, właśnie z mojego linku otrzymujecie duże rabaty na pierwsze zakupy. Tylko ważne, żeby się zarejestrować i właśnie z tego mojego linku wszystko wykorzystać. No i zobaczcie, takie słuchaweczki szesnaście złotych chodzą właśnie w Chinach, właśnie na AliExpress i wy po prostu to sprze-, sprowadzacie do Polski, kupujecie tam kilka sztuk i wystawiacie na przykład na O L X-ie. Zobaczcie, takie słuchawki na przykład na O L X-ie kosztują sto pięćdziesiąt złotych, rozumiecie to? Zobaczcie, sto pięćdziesiąt złotych to kosztuje w Polsce takie słuchaweczki AirPods Pro, no praktycznie niczym się to nie różni. Różne są opakowania, różne są modele. No i możecie sobie po prostu poszukać różnych właśnie tych mode-, modelów. Czekajcie, yy, są różne modele tych słuchawek, yy, możecie sobie poszukać, na przykład wpisujecie sobie tutaj kupuję za, tu sobie wpisujecie yy, AirPods, wpisujecie sobie AirPods, to jest po prostu po angielsku słuchawki bezprzewodowe. No i zobaczcie, są tutaj też oryginalne yy, za czterysta złotych, za pięćset złotych, ale zobaczcie, są zamienniki, są to repliki i one bardzo dobrze się sprzedają właśnie w Polsce, czy tam na różnych portalach, O L X-ie, Allegro możecie wystawić i zobaczcie, tutaj jakiś ziomeczek sprzedawał za sto pięćdziesiąt złotych i ma naprawdę na tym duży, duży zysk, duża jest marża. Zobaczcie, też tutaj inny sprzedaje jakieś inne modele tych słuchawek, trochę tańsze i bierze za to pięćdziesiąt złotych. To jest właśnie ten model za ten za szesnaście złotych, a ten model za sto pięćdziesiąt właśnie tutaj jest za trzydzieści sześć złotych, więc naprawdę jest marża ogromna.
Y, jak wiecie, w Chinach jest wybór ogromny. Gdy wejdziecie sobie na AliExpress, nie musicie kupować o-, od razu właśnie tych słuchawek. Możecie kupić na przykład jakieś inne rzeczy. Zaraz wam pokażę, jakie rzeczy, y, warto sobie kupować. Na przykład patrzcie, oczywiście akcesoria, oczywiście różne takie, y, ładowarki do telefonów. Zobaczcie, tutaj najpierw są takie słuchaweczki. Bardzo je polecam sprzedawać. Y, dobry jest zysk i poza tym, y, nie są awaryjne, są naprawdę bardzo dobre. Na przykład sp-, sprawdzimy sobie, ile kosztują w Polsce na O L X-ie takie, załóżmy, słuchaweczki. Zobaczcie. No niektórzy sprzedają za trzydzieści sześć złotych, ale to wiecie, mają słabe zdjęcia, ale mogę wam powiedzieć, że jeżeli kupicie takie słuchaweczki za trzydzieści sześć złotych i wystawicie za stówkę, na pewno wam się to zwróci, na pewno sprzedacie, y, bo ja już to testowałem, y, i to jest naprawdę sprawdzony sposób na zarabianie na AliExpress, tym bardziej, że macie po prostu, y, z mojego linku, pierwszy link w opisie, macie od razu do dwudziestu dolarów zniżki. dwadzieścia dolarów zniżki przy takim jakimś większym zamówieniu jest od razu lepiej zamówić sobie większą ilość. Wiecie, o co chodzi, na przykład, na przykład zamawiacie sobie takich, takich słuchaweczek z dziesięć sztuk i wtedy możecie wykorzystać mój kod rabatowy, yy, po prostu jeżeli rejestrujecie się, rejestrujecie się z mojego linku, to od razu właśnie wam nalicza ten kod rabatowy i dodaje wam go do, od razu do zamówień, więc wystarczy sobie zamówić coś i wtedy, yy, macie sporą zniżkę. No i zobaczcie, yy, kolejny fajny przedmiot do sprowadzenia jest to, yy, taka ładowareczka bezprzewodowa. Wystarczy, że kładziecie tylko telefon i on już się ładuje. Mamy tutaj różne właśnie kolorki i to kosztuje tylko dwanaście złotych w Chinach. Rozumiecie? To kosztuje tylko dwanaście złotych w Chinach. I, y, w Polsce zapewne tego jeszcze nie ma. Zapewne tego jeszcze nie ma. Wystarczy, że sobie dodajcie ogłoszenie. Tutaj jest dodaj ogłoszenie. Dodajecie ogłoszenie na O L X-ie, dodajecie jakieś ciekawe zdjęcia. Tylko ważne, żebyście już to mieli w Polsce. Poczekajcie ten miesiąc albo dwa tygodnie, zależy jaką weźmiecie sobie wysyłeczkę. Patrzcie, takie są tutaj formy wysyłki. Y, możecie zapłacić sobie sześć złotych, y, i mieć już troszeczkę szybciej. Y, dziesięć złotych mieć jeszcze szybciej, więc widzicie, naprawdę, y, warto zainwestować troszeczkę w wysyłkę, aby ten przedmiot był u was szybciej. No i właśnie, y, polecam również takie, widziałem ostatnio na topie, było, czekajcie, y, już wam mówię, były takie lampki, małe lampki, małe takie la-, lampki nocne, małe lampki nocne takie dla dzieci, one też, y, są mało popularne w Polsce, a w Chinach, jak widzicie, dużo to schodzi. Zobaczcie, tysiąc pięćset sprzedanych rzeczy, siedemdziesiąt pięć, y, było więcej, siedemset siedemdziesiąt cztery, dwa tysiące dziewięćset i to jest sprzedaż tylko w tygodniu lub dwóch tygodni, więc naprawdę to jest mega, y, dobry biznesik właśnie w takim, w taki sposób. Takie lampki wystarczy, że sobie kupicie.
I z mojego kodu rabatowego od razu wam odlicza tą stawkę, więc macie jeszcze taniej, więc naprawdę y, zamawiajcie takie rzeczy, ja to serdecznie polecam. Yy, można naprawdę wiele zarobić na takim właśnie dropshippingu albo po prostu yy, kupowaniu, czekaniu, aż to przyjedzie i wtedy sprzedaży o- bezpośredniej yy, na O L X-ie lub Allegro. Zobaczcie, tu są różne takie yy, ogłoszenia, które możecie, które mogą wam się spodobać. No i zobaczcie, jest ogrom-, naprawdę jest ogromny wybór. Kostki Rubika są, są jakieś lampki. To wy, od was zależy, yy, co s-, co sprowadzicie, co sprzedacie i na czym zarobicie. Też ciekawą propozycją są właśnie takie case'y, case'y do AirPodsów, bo wiecie, jak AirPodsy to jest to droga rzecz, yy, kosztuje to w Apple'u prawie tysiąc złotych, zależy, yy, jak to kupicie, na jakiej stronce, przez jakie źródło, ale warto mieć takie zabezpieczenie i ludzie lubią takie właśnie dodatki, lubią takie bajerki i taki właśnie case kosztuje tylko pięć złotych, no sześć, sześć złotych plus tam wysyłeczka, złotówkę, więc około siedmiu złotych macie za takiego, za takiego case'a na AirPodsy, a możecie to sprzedać nawet za y, od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych, bo to jest naprawdę solidne wykonanie i zobaczcie, że są pozytywne opinie, jak widzicie, ludzie to kupują, są zadowoleni, patrzcie, pięć gwiazdek, pięć gwiazdek, zawsze patrzcie na opinię, bo to y, możecie sprawdzić właśnie, możecie tam sprawdzić, jak ludzie właśnie to oceniają, czy działa, czy nie, a tu jak widzimy mają pięć gwiazdek, same pięć gwiazdek, więc to właśnie warto y, zakupić i jak widzicie, możecie też sprawdzić właśnie po tych zdjęciach, co ludzie y, najbardziej kupują. Na przykład jak widzicie, to często jest kupowane, czyli taki motyw z myszką Miki, o widzicie, znowu jest kupowane, więc taki motyw y, bym śmiało zainwestował. Jak to tutaj, gdzie tu jest ten motyw? O właśnie, ten motyw lub ten. Kupujecie sobie y, i od razu macie zniżkę. Jeżeli właśnie wchodzicie na AliExpress, macie w ogóle nowe konto, tworzy-, musicie, musicie stworzyć nowe konto i wtedy od, od razu wam nalicza do każdego zamówienia, y, moją zniżkę. Jest to taka darmowa zniżka dla was od, od pięciu do dwudziestu dolarów dla was po prostu za każde zamówienie, więc myślę, że warto. Y, no i właśnie najlepiej polecałbym wam słuchaweczki. Słuchawki jest to taki priorytet, najbardziej, y, ludzie tego potrzebują. I zaraz wam pokażę, y, ile jest tego zamówień. Zobaczcie, w tym tygodniu, w tym miesiącu dwadzieścia dziewięć tysięcy. Zobaczcie, jak to szybko schodzi w Chinach, więc naprawdę w Polsce myślę, że też mogłoby to bardzo szybko schodzić. I tym bardziej, że to jest taki przedmiot, który każdy potrzebuje, bo słuchaweczki, y, takie są bardziej komfortowe niż, y, na kabel. No i zobaczcie, ludzie tutaj są, widzę, że polecają, pięć gwiazdek jest, jest kolor czarny lub biały, czarny dla mężczyzn, biały dla kobiet lub, lub różnie, jak to woli.
No jak widzicie, same pięć gwiazdek, więc słuchaweczki się sprawdzają i takie słuchawki ładuje się na kabel U S B, po prostu możecie je ładować i wiecie, jak to kupować. Wybieracie sobie kolor, wybieracie ilość sztuk, na przykład ja polecam dziesięć na, na początek, żeby to właśnie nie mieć tylko jednej sztuki, tylko na przykład dziesięć na start. Klikacie tutaj do, tej, do koszyka, tam wam przechodzi do koszyka i wtedy y, tam już wam nalicza od razu moją zniżkę, gdzie możecie kupować sobie, robi, robić sobie zakupy na mojej zniżce. Tylko ważne, rejestrujcie się z mojego linku, link w opisie. No i właśnie to by było na tyle w tym filmie. Y, myślę, że ten sposób wam się spodoba. Y, to jest do każdej grupy wiekowej ten sposób, może każdy zarobić na tym sposobie. Więc zostawcie łapeczkę w górę, piszcie swoje propozycje do kolejnych filmów, komentujcie, łapkujcie. No i kupujcie sobie jakieś gadżety na tym AliExpress, zobaczcie. Jest tu masa, masa gadżetów. Jakieś na przykład stojaki, jeżeli jesteście youtuberem, jesteście początkującym youtuberem, kupcie sobie taki statyw, kupcie sobie taki stojak, zobaczcie, on kosztuje tylko siedem złotych. No i to jest naprawdę bardzo tanie, a przydaje się na pewno do takich nagrywek, filmów różnych, więc polecam serdecznie y, zainwestować troszeczkę y, w siebie, właśnie na AliExpress, bo jest to dobra stronka. Powiem wam serio, że ja za ten film nie dostaję nic pieniędzy za AliExpress, nic mi za to nie zapłaciło, ale po prostu jeżeli zarejestrujecie się, to może dostanę jakąś zniżkę, ja na przyszłość będę mógł dawać wam większe zniż-, zniżki, więc jeżeli zarejestrujecie się z mojego linku, będę mógł wam dawać jeszcze większe rabaty na tą stronkę, więc ja bardziej chcę to robić dla was niż dla mnie. No więc śmiało piszcie swoje propozycje w komentarzach. No i to by było na tyle w tym filmie. Zostawcie łapeczkę w górę, jak wam się spodobało. No i zobaczcie, jeżeli kupujecie już właśnie na AliExpress, wystarczy, że tutaj klikniecie, że chcecie od tego sprzedawcy. No i właśnie tutaj już wam od razu odliczy kuponik ode mnie i klikacie kup. Jest płatności, są masa jest płatności, więc kupujecie sobie na przykład jest PayPalem płatność, jest kartą kredytową, jest wszystko, każda opcja płatności, więc polecam serdecznie właśnie takie słuchaweczki, różne takie właśnie sposoby, różne takie właśnie gadżety elektroniczne do telefonów, jakieś zegareczki, to na pewno elektronika zawsze będzie na topie i w to warto inwestować, więc widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, trzymajcie się serdecznie, no i co? To było na tyle, cześć!